W kwietniu 2018 roku miała miejsce nowelizacja kodeksu cywilnego, która dotyczyła przedawnień. Termin przedawnienia został skrócony z 10 do 6 lat. Czy ten problem dotyczy umów frankowych? W większości nie. Wszędzie tam, gdzie osobami, a tak jest w większości przypadków, w 90-95% zawartych umów, stronami umów są osoby, które posiadają status konsumenta. Konsument tak naprawdę zyskuje na tej nowelizacji, gdyż sama nowelizacja mówi, że to skrócenie okresu przedawnienia z 10 do 6 lat nie dotyczy konsumentów. Co więcej, daje ona nowy oręż do walki, ponieważ w sposób znaczny ogranicza możliwość podniesienia zarzutu przedawnienia po stronie banku, co też ma tutaj znaczenie szczególnie w przypadku unieważnienia umowy kredytu. Większość bowiem roszczeń banku o zwrot tego kapitału już się przedawniła. Natomiast podniesienie tego zarzutu przedawnienia przez bank zostało właśnie tą nowelizacją bardzo ograniczone.